URSA R rozgałęzienie. Rozgałęzienie to element umożliwiający rozdzielenie strumienia powietrza na dwa lub więcej kierunków. W tym filmie zaprezentujemy wykonanie prostego rozgałęzienia, w którym jeden z kanałów skręca w prawo, a drugi utrzymuje kierunek przepływu powietrza. Aby prawidłowo rozdzielić strumień powietrza, należy przed montażem dokonać odpowiednich obliczeń i określić wymiary poszczególnych wlotów. Wlotem powietrza nazywamy część o szerokości A i wybranej wysokości. Wylotem powietrza nazywamy część o szerokości C i wybranej wysokości, a rozgałęzieniem, czyli odcinkiem, w którym strumień powietrza kierowany jest w prawo, część o szerokości B i wybranej wysokości. Metoda konstrukcyjna polega na wykonaniu pokrywy górnej i dolnej, a następnie przymocowaniu czterech ścian bocznych. Należy stanąć przy lewym rogu płyty po stronie wpustu. Wykreślamy linię prostą równoległą do bocznej krawędzi płyty w odległości od niej równej szerokości A plus 2 cm. Wykreślamy linię prostą równoległą do krawędzi z wpustem, odległą o minimum 20 cm. Wykreślamy linię prostą równoległą do poprzednio wykreślonej linii w odległości równej szerokości B plus 2 cm. Wykreślamy czwartą linię prostą równoległą do linii wykreślonej jako pierwsza, odległą o 20 cm. Środkiem nazywamy punkt przecięcia dwóch linii wykreślonych jako pierwsze. Wychodząc od środka, zaznaczamy dwa punkty w odległości 10 cm, pierwszy położony na prawo, a drugi poniżej środka. Zaznaczone punkty łączymy tak, aby otrzymać linię prostą nachyloną pod kątem 45 stopni. Korzystając ze zwijanej miarki, wykreślamy linię równoległą do linii nachylonej pod kątem 45 stopni w odległości równej szerokości B plus 2 cm. Wykreślamy linię prostą równoległą do bocznej krawędzi płyty w odległości równej szerokości C plus 2 cm. Wykreślamy linię prostą równoległą do krawędzi z wpustem tak, aby znajdowała się ona w odległości ponad 15 cm od wierzchołka rozwidlenia. Na tym zakończyliśmy konstruowanie pierwszej pokrywy. Następnie wycinamy pokrywę nożem. Zazwyczaj wycina się również mały wpust na wierzchołku połączenia między wylotem prostym i odgałęzieniem, tak aby ściana kanału ustawionego pod kątem zazębiała się lekko z pokrywą.
Pokrywa ma już gotowy wpust od strony wlotu powietrza. Brakuje jej jednak piór przy obu kanałach wylotowych. Pióra te uzyskamy za pomocą czarnego narzędzia. Aby wykonać drugą pokrywę, wystarczy odrysować kształt pierwszej pokrywy, przykładając jej wewnętrzną warstwę do wewnętrznej warstwy płyty. Następnie wycinamy nożem figurę uzyskaną w wyniku odrysowania i wykonujemy w niej elementy połączeń piórowo-wpustowych w miejscach, w których nie mogliśmy wykorzystać fabrycznych wykończeń płyty. Kolejnym krokiem jest wykonanie ścianek bocznych o odpowiedniej wysokości elementu, tak jak pokazano to w filmie o budowie elementów instalacji. Przy konstrukcji tego elementu należy dopasować cztery ściany boczne. Pierwsza ścianka to element prosty. W celu jej wykonania należy ustawić pokrywę elementu nad przygotowaną ścianką tak, aby wpust pokrywy stykał się z wpustem ścianki. Zaznaczamy odpowiedni wymiar ścianki, a następnie wycinamy ją. Następnie czarnym narzędziem wykonujemy pióro po przeciwnej stronie ściany. Przy dopasowywaniu ścianki do wewnętrznej krzywizny odgałęzienia musimy wziąć pod uwagę dwa zagięcia wewnętrzne ścianki. Od wymiaru pierwszego elementu odejmujemy pół centymetra. Od wymiaru drugiego elementu odejmujemy 1 cm, ponieważ znajduje się on pomiędzy dwoma zagięciami wewnętrznymi. Od wymiaru ostatniego elementu znów odejmujemy pół centymetra. Z zaznaczeń tych korzystamy, aby naciąć wełnę na całej grubości, nie przecinając aluminiowego pokrycia zewnętrznego, żeby można było dopasować ściankę do wewnętrznych kątów pokrywy. Dodatkowo należy naciąć papierowe zakładki. Trzeba pamiętać o odpowiednich łączeniach piórowo-wpustowych na brzegach ścianki. W trzeciej ścianie musimy uwzględnić zagięcie zewnętrzne. W tym celu przenosimy wymiary z poszczególnych elementów zewnętrznych pokrywy na ściankę, zaznaczając 1 cm odstępu między obydwoma wymiarami. Z tej części usuwamy wełnę tak, aby powstała szczelina o szerokości 1 cm. Po jednej stronie należy wykonać pióro, natomiast strona wprowadzana do małego wpustu w pokrywie powinna mieć prosty brzeg. Następnie zszywamy pokrywy ze ścianami i zabezpieczamy brzegi taśmą, aby zapewnić szczelność elementu. Czwartą ścianę boczną należy wykonać dopiero wtedy, kiedy trzy pozostałe są już połączone pokrywą.
Kawałek ścianki umieszcza się w wylocie, zaznaczając nożem potrzebny odcinek. Do tego wymiaru dodajemy około 5 cm na zakładkę papierową, która pozwoli uszczelnić połączenie tej ścianki ze ścianką numer 3.